Przed nami Chevrolet Aveo. Jestem bardzo ciekawy dwóch rzeczy. Czy da się w jakiś sposób rozpoznać egzemplarz Chevroleta Aveo, czy był wyprodukowany w Polsce w F S O od zagranicznych, zachodnich sztuk? No, czy da się to po jakichś elementach wizualnych zrobić, czy tylko po numerze W I N albo jakimś wyposażeniu w środku. A druga rzecz, której jestem bardzo ciekawy, to czy kiedyś ten samochód będzie uznany za jakiegoś klasyka, czy bardziej youngtimera i będzie się pojawiał na przykład na zlotach pod F S O, bo na razie nie widziałem, żeby ktokolwiek przyjeżdżał Chevroletem Aveo. Tam był tylko na wyposażeniu ochrony, która jeździła po placu, po terenie fabryki, właśnie też chyba taki srebrny, tylko nie pamiętam, czy też sedan, bo to jest właśnie chyba sedan. Ale był i na takich wewnętrznych tablicach rejestracyjnych czarnych. Kiedyś go na jednym filmie pod F S O nagrywałem i pokazywałem. No, kusi mnie, żeby kiedyś kupić sobie takiego Chevroleta, tylko skąd na to brać pieniądze i jeszcze potem za ubezpieczenie, za jakieś przeglądy, naprawy i gdzie go trzymać, no. Tutaj zaczyna być dramatycznie już z tym progiem. I widzę, że i felgi zerdzewiałe. Nigdy w takim samochodzie jeszcze nie siedziałem, ale widzę, że chyba nie ma klimatyzacji, ma chyba zwykły panel nawiewu. No i z tyłu zwykłe oznaczenia Chevrolet i Aveo, nawet nie wiadomo, jaka to jest wersja silnikowa. Zwykły taki napis. Co tu siedzi? Jaki silnik tu siedzi? A może kiedyś były kilka różnych wariantów silnikowych tutaj. No, no jestem bardzo ciekawy, czy ktoś kiedyś pokusi się i kupi taki samochód, tak jak ludzie teraz kupują Lanosy, czy jakieś ogólnie samochody z D U, Espero, Nubiry, co tam jeszcze było, Matizy, Tico i Nexia, chyba wszystkie wymieniłem. No i przyjeżdżają na zloty. Czy ktoś kiedyś się odważy przyjechać Aveo? Ja gdybym kupił, to bym tutaj ten wypierdolił znaczek Chevroleta i wstawiłbym F S O. Wtedy byłby jedyny taki na świecie. No, zapraszam do dyskusji w komentarzach.